Siemanko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym materiale z FIFA 17 na moim kanale. Dziś pobawimy się oczywiście spontanicznie w Squad Building Challenges. Raz na czas robię takie odcinki, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, link masz w opisie do pierwszego odcinka, tam był też taki spontaniczny odcinek ze Squad Building Challenges. Ok, odpalamy, zgranie to podstawa. Nagroda złota paczka zawodników. To jest, myślę, łatwe wyzwanie. Nawet jak dla początkujących FIFA czy bawiących się ze składami może to być proste, aczkolwiek dla niektórych może to się okazać trudne. Mamy do wygrania złotą paczkę zawodników i tutaj mamy tak, różne kluby, dokładnie jeden. Musimy mieć zawodników z jednego klubu i ci zawodnicy muszą mieć 7 różnych narodowości, czyli nie może się powtarzać narodowość. Jakość piłkarzy musi być złota, zgranie minimum 60 i liczba piłkarzy 7. Ja sobie wybrałem piłkarzy Evertonu z uwagi na to, że tam akurat znalazłem tą różnorodność i od razu tutaj mówię, możecie też sobie wbić na Futhead, do którego zostawię Wam link w opisie, poszukać sobie tam pomocy do tego składu. Niektóre składy są tanie, a niektóre naprawdę bardzo drogie i ludzie wbijają na Futhead masowo i ci piłkarze, cena piłkarzy znacznie rośnie. Ja gram na Xboxie, więc ceny piłkarzy są dużo mniejsze niż na Playaku, aczkolwiek na Playaku sobie też to wyzwanie za chwilę zrobię. Ok, ja zaczynam tak, od Stekelenburga. Patrzcie, już tutaj mamy Holendra na bramkę. Oczywiście ci piłkarze nie byli jakoś tak masakrycznie drodzy. I dlaczego nie mam tutaj drugiego stopera? Dlatego, że obrońcy Evertonu są drodzy, ponieważ mają wysokie tempo. Wysokie tempo, co podwyższa ich cenę wzwyż. Ale miałem tutaj Walencję, więc pomyślałem, a pójdę sobie w Everton. Jak widzicie, zgranie nam tutaj wychodzi dokładnie 61. I nie przejmujcie się tym, że tutaj mamy SP, ponieważ ten cały Tom Cleverley jest dużo tańszy od obrońców, od Jagielki, od Williamsa. No niestety najdroższą kartą zdecydowanie w tym składzie jest tutaj Funes Mori, który kosztował mnie aż 2000 monet, ale ja mam nadzieję, że w miarę mi się uda z tego składu coś wyciągnąć. Teraz możecie zatrzymać sobie film, popatrzeć, jak ten skład wygląda, a ja wam gwarantuję, że on nie kosztuje więcej jak 4,5 tysiąca. No może ktoś zapłacić za niego więcej, ale ja bym się nie podpalał, jak dobrze wysnajpicie. 4,5 tysiąca, nawet do 4000 możecie za ten skład zejść sobie spokojnie. Ok, otwieramy paczkę. Ja szybko jeszcze krótkich parę słów na temat kanału. Jutro pojawi się Draftomaniak. Nie wiem, co będzie z serią Droga do Sławy. Chyba ją po prostu oleję, ponieważ nie ma jakiejś takiej oglądalności. A ja też nie zamierzam hurtowo robić materiałów, wiecie, że będę napalał się z tymi materiałami. Ja chcę robić dobre materiały, zrobić ich kilka w tygodniu, 2, 3, 4 max, a mieć naprawdę materiały dobre na kanale. Mamy jednego rzadkiego zawodnika, mam nadzieję, że to będzie złoty rzadki zawodnik.
Niemiec. I jest to Mario Gomez. Mario Gomez, na którego karcie nie wiem, czy w ogóle zarobię. Ale jak widzicie, mamy tutaj no jeszcze dwie srebrne karty. Wypadło coś tak w miarę fajnego. Zobaczymy, ile ten Mario Gomez stoi. No widzicie, wróci mi się za tego całego obrońcę z Argentyny, Funesa Moriego. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, no to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy przydał Wam się ten odcinek. Pamiętajcie, że na zrobienie tego wyzwania macie tylko 2 dni, więc to tak w miarę szybko trzeba robić, więc dajcie w komentarzu znać, czy przydał Wam się odcinek i ile zapłaciliście za ten skład, czy ja się myliłem, czy też nie. No i cóż, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, kto tu jest nowy, to subskrybuj kanał i mam nadzieję, że spełnię Twoje oczekiwania i materiały będą Ci się podobać. Z mojej strony to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia w następnych odcinkach na kanale. Cześć!